Ej, dobra, ja czegoś takiego totalnie nie rozumiem, kurwa. To jest kamerzysta obok, czy kto? Mówi, kurwa, no dobrze, to dobrze. Jezu, czemu ludziom tak bardzo się w bani popierdoliło? Dobrze to jest wtedy, kiedy nie sprzedajesz kolegów. Załóżmy hipotetycznie, że ty i twoich dwóch kolegów wpadacie na genialny pomysł, że ukradniecie z warzywniaka banany. No ale ty jesteś tym najbardziej nieogarniętym, kurwa, w ekipie, przewróciłeś się o schody, rozbiłeś głupi łeb, złapali cię, zadzwonili po policję i policja mówi, z kim kradłeś banany, przestępco? A ty mówisz, z nikim, nie rozjebie się, byłem sam. W porządku, szacunek, nie rozjebałeś się na kolegów, brawo dla ciebie, sam podjąłeś decyzję, żeby zrobić coś chujowego, więc ponosisz konsekwencje. Ale jeżeli idziesz ulicą i trzech gości cię napierdala za nic, to nie ma w tym nic złego, że poniosą konsekwencje, tak jest moje zdanie. I ja też miałem sytuację dwukrotnie, raz mnie z nożem napadli, a raz mnie we trzech pobili. I też nie zgłosiłem sprawy na policję, ale po prostu dlatego, że jestem leniwą kurwą i mi się nie chciało. Natomiast gdybym miał jakiś monitoring, jakieś nagranie, to myślę, że najprawdopodobniej to zrobił. Tylko dlatego, że nie chciałbym, żeby podobna sytuacja przytrafiła się na przykład mojemu bratu. Albo komuś innemu, jakiejś, nie wiem, dziewczynie, kurwa, mojej mamie, czy wiecie, o co chodzi? Jakby ludziom, którzy są dla mnie ważni, są totalnie bezbronni. No chyba że ja uważam tak, sprawy na policję nie zgłasza się w momencie, w którym, nie wiem, idziecie na imprezę, jest jakaś przepychanka między tobą i drugim ziomkiem, obydwoje chcecie się napierdalać, godzicie się na to. Jeden z was dostaje wpierdol, spoko. Rozchodzicie się, pokazałeś, że byłeś lepszy, leżysz na tej ziemi i sobie myślisz, kurwa, mogłem się nie bić, żałuję. Okej. Ale w momencie, w którym idziesz ulicą i ktoś cię kurwa napada, narusza twoją cielesność i próbuje cię okraść jeszcze, to taka osoba powinna kurwa ponieść konsekwencje, takie jest moje zdanie. I dla mnie głupotą jest, że jakiś kretyn w masce obok mówi, dobrze, że na policję nie poszedłeś, dobrze kurwa stary. Ja nie wiem, skąd się te wartości w ludziach biorą, naprawdę. Szacun stary, nie rozjebałeś się, dobrze kurwa, sztywny jesteś. A jak ci na chatę wejdą i ci matkę postrzelą pistoletem na przykład, też kurwa się nie rozpierdolisz? Sztywny jesteś i stwierdzisz, że fajnie, że ci safe zajebali, matkę zabili? A chuj kurwa, nie jestem frajerem, ja się nie rozpierdolę. Kurwa. Zacznę ćwiczyć taekwondo i ich zabiję na ulicy kiedyś. Czy to jest totalnie myślenie jakiegoś degenerata umysłowego dla mnie. Ja mam wrażenie, że niektórzy ludzie się filmy akcji naoglądali i twierdzą, że zrobią własny kurwa revenge.
Albo rozjebali ci matkę, to mówisz, dobra, matka jest sztywna, też będę sztywny, nie rozjebie się. <laughs> No nie, no ja osobiście nie popieram czegoś takiego. Ja najprawdopodobniej sam na policję bym nie poszedł z czystego lenistwa, natomiast nie widzę absolutnie nic złego w tym, żeby takie sprawy zgłaszać. <laughs> Absolutnie. Wręcz przeciwnie, uważam, że jest to w jakimś stopniu dobre społecznie.